Cześć, ja nazywam się Artur Radomski i witam Cię na kanale Finansowa T V. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku, w którym przeanalizujemy sobie spółkę z giełdy papierów wartościowych. Dzisiaj chciałbym Cię zaprosić na drugą część analizy grupy Asseco. Asseco, z której ostatnio analizowaliśmy sobie jeden z podmiotów, tak naprawdę Asseco Poland. I ten odcinek linkuję Ci właśnie w tym momencie. W nim omawialiśmy sobie tak naprawdę całą grupę i spółkę Asseco Poland na tle całej grupy. Wspominaliśmy sobie, że Asseco to tak naprawdę federacja spółek. Asseco przejmuje bardzo dużo spółek, przeprowadza wiele akwizycji i w tym miejscu chciałbym Ci powiedzieć, że zanim obejrzysz ten odcinek, zachęcam Cię do obejrzenia wcześniejszego odcinka o Asseco Poland. Jest on dosyć istotny, bo wplatam tam wiele ciekawych informacji, omawiam całą historię grupy, a dzisiejszy odcinek będzie tak naprawdę uzupełnieniem wcześniejszego, spółkę córkę z grupy Asseco, która troszeczkę inny obszar klienta obsługuje, ale żeby zrozumieć całą filozofię grupy, no to trzeba byłoby cofnąć się troszeczkę dalej, aniżeli do roku powstania spółki córki, o którą dzisiaj sobie omówimy. Tak więc zanim przystąpisz do tego odcinka, to w tym miejscu zachęcam Cię, żebyś obejrzał poprzedni odcinek, może troszeczkę poczytał, przejrzał sobie materiały, które zostawiłem na blogu finansowa kropka t v łamane na analiza myślnik Asseco myślnik Poland. Jak wspominałem, w tej analizie, która jest dosyć długa, omawiam nie dość, że spółkę Asseco Poland, to cały rys historyczny całej grupy, jak to się wszystko działo i w tym momencie właśnie możesz zobaczyć na ekranie film, do którego Cię zachęcam i moment, w którym omawiam kamile, kamienie milowe. Jak widzisz, historia całej grupy zaczęła się trzydzieści lat temu, a Asseco Business Solution, o którym dzisiaj chciałbym porozmawiać, czyli jednemu mniejszemu członowi całej grupy, który jest notowany na giełdzie papierów wartościowych, powstał dużo później, a mianowicie w roku dwa tysiące siódmym, więc warto poznać rys historyczny i to, jak do tego doszło. W tym natomiast odcinku będę właśnie się koncentrował na roku dwa tysiące siódmym i troszeczkę później. I jeżeli poważnie zastanawiasz się nad jedną ze spółek ze stajni Asseco, no to ja zachęcam Cię do całego materiału, który tak naprawdę będzie składał się z trzech części na pewno. Gdyż na deser zostawiamy sobie ostatnią spółkę z parkietu G P W, jak na razie na dzień dzisiejszy, bo wszystko się oczywiście może zmienić, a mianowicie spółkę najmłodszą Asseco South Eastern Europe. Okej, Zaczynając, dzisiejsza analiza poświęcona Asseco Business Solution będzie podzielona na dwie części. Będzie pewnie troszeczkę inna, bo będziemy sobie troszkę bardziej skakać niż zwykle i na końcu omówimy troszeczkę wskaźników i wyniki finansowe. Wszystkie materiały, które dzisiaj pokażę, oczywiście niezmiennie znajdziesz na blogu finansowa kropka t v, do którego linkuję w opisie tego filmu. Zanim zaczniemy, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, komentarza i oczywiście subskrypcji, gdyż w dalszym ciągu większa część widzów nie subskrybuje mojego kanału, a jest to niezwykle motywujące. Asseco B S, czyli tak naprawdę Asseco Business Solution, tak w skrócie można mówić na tą część grupy Asseco, zajmuje się klientem biznesowym. Co kryje się pod tym pojęciem? Oczywiście wszelakiej maści duże firmy, przedsiębiorstwa, ale nie tylko. Mimo że to główni partnerzy biznesowi, to są tam jeszcze troszeczkę inne podmioty, o których powiem w dalszej części. Jest to polska spółka informatyczna należąca do grupy Asseco, która ma swoją siedzibę w Lublinie. Jest to producent tak naprawdę oprogramowania, które stosuje się w przedsiębiorstwach. Jest to oprogramowanie, które wspiera zarządzanie całymi przedsiębiorstwami i generalnie na samym początku Asseco Business Solution opierało się głównie o systemy E R P. Ale zanim przejdziemy dalej, zastanówmy się może nad tym, jak doszło do tego, że Asseco Business Solution stało się oddzielnym podmiotem. Zastanówmy się również nad tym, dlaczego tak się stało. I tutaj ważne spostrzeżenie na temat tego, czym się różni Asseco Polska, Asseco Poland od Asseco Business Solution. Mianowicie, przede wszystkim Asseco Business Solution zostało stworzone jako marka, która ma swoje produkty i je tak naprawdę sprzedaje i wdraża. Oczywiście to nie cała działalność, ale główne zamierzenie było takie. Stąd też zacząłem mówić o systemach E R P, które pomagają zarządzać przedsiębiorstwami i Asseco takie właśnie produkty w swoim portfolio posiada. Oczywiście je ulepsza, rozwija cały czas, ale te produkty właśnie sprzedaje. Natomiast na przykład Asseco Poland, które również jest firmą, która zajmuje się wytwarzaniem oprogramowania, również tworzy produkty, które dalej sprzedaje, przy czym te produkty są tworzone pod indywidualne wymagania klienta. I żeby tutaj to zobrazować, załóżmy, że mamy sobie kilka przedsiębiorstw, które potrzebują do swojej działalności system E R P. Te przedsiębiorstwa Te przedsiębiorstwa zgłaszają się do firmy Asseco Business Solution, żeby kupić taki system. Dzięki temu Asseco Business Solution pozyskuje klienta, któremu sprzedaje licencję, ale także którego w późniejszym etapie może monetyzować poprzez integrowanie tego systemu, a także rozwijanie. No ale tutaj ważna informacja jest taka, że taki stworzony system E R P Licencje na ten system mogą być sprzedawane wielokrotnie, a więc wiele przedsiębiorstw może przyjść i poprosić o taką licencję. Natomiast Asseco Poland również pozyskuje klienta, na przykład w postaci banku bądź też innej instytucji. Załóżmy, że przytoczymy sobie tutaj przykład K S I i Z U S-u. I w tym przypadku zaczyna się proces dopiero planowania do wytwarzania oprogramowania. Klient mówi, czego oczekuje, czego potrzebuje i czego chce, a następnie Asseco Polska to oprogramowanie wytwarza. I tutaj jest ta różnica, że tak naprawdę w przypadku Asseco Business Solution oprogramowanie może być sprzedawane wielokrotnie, a takie oprogramowanie w przypadku Asseco Poland jest sprzedawane jednokrotnie, bo jest kustomizowane, czyli wytwarzane pod konkretnego użytkownika, a w zasadzie nie użytkownika, a klienta, który przyszedł kupić takie oprogramowanie. A więc to jest ta zasadnicza różnica. Oczywiście później można dalej monetyzować takiego klienta poprzez na przykład jego obsługę indywidualną, jego potrzeb, ale właśnie specyfika tego oprogramowania jest tą różnicą w przypadku tych dwóch spółek. I dlatego też w roku dwa tysiące siódmym powstała spółka Asseco Business Solution. A historia jest taka, że pierwszego czerwca doszło do połączenia czterech spółek, które wcześniej były przedmiotami akwizycji poprzez Asseco Poland. Tego też pierwszego czerwca roku dwa tysiące siódmego powstało Asseco Business Solution i tego samego roku weszło na giełdę. Ja co prawda nie podjąłem się przeczytania prospektu emisyjnego Asseco Business Solution, ale jeżeli ktoś by chciał, to zostawiam link na blogu. Prospekt jest nie za długi, ma tylko pięćset czterdzieści dziewięć stron i zakładam, że jeżeli ktoś ma ochotę, no to może sobie zmarnować troszeczkę czasu. A mówiąc serio, prospekt jest już dosyć stary i raczej są tam nieaktualne liczby, ale na pewno idzie wyciągnąć tam kilka ciekawych informacji. Co jest na pewno fajne, to to, że Asseco wyemitowało cztery serie akcji A, B, C i D i tak naprawdę do dnia dzisiejszego nie zostały wyemitowane dalsze serie akcji. Po powstaniu Asseco Business Solution prezesem tej spółki został Romuald Rutkowski. Był to, doty- był to dotychczasowy prezes SoftLabu. SoftLabu, czyli jednej z czterech spółek obok Incenti, Wapro i Safo, które stworzyły spółkę Asseco B S. Obecnym prezesem jest Wojciech Barczentewicz, przepraszam za wymowę, ale jest to trudne nazwisko. I tę rolę pełni od drugiego lipca roku dwa tysiące dwunastego. Wcześniej od dziewiątego października dwa tysiące ósmego roku był wiceprezesem Asseco B S. Teraz, przypominając to, że Asseco jest szóstym co do wielkości podmiotem na świecie, który wytwarza oprogramowanie, spojrzymy sobie na to, dlaczego Asseco B S jest no, takie fajne. Asseco ma dziesięć takich punktów, które tak naprawdę określają to, jakie jest ich oprogramowanie, ale oczywiście wspominają o tym, że ich oprogramowanie jest wysokiej jakości, jest bogate funkcjonalności, jest przede wszystkim bezpieczne i posiada możliwość sprawnego rozwoju, co w dobie dzisiejszego pędu, jaki mamy w sektorze I T, jest niezwykle istotne i kluczowe. No i spójrzmy sobie na te dziesięć punktów, które wyróżnia Asseco. Pierwszym z nich są nowoczesne rozwiązania, czyli systemy E R P, H R M mobilne, które wspierają klientów, a także systemy wymiany danych, faktoringu, czy też komplet aplikacji dla M S P. Obok tego mamy usługi serwisowe, które również są na najwyższym poziomie. Oczywiście jest to bardzo subiektywne zdanie spółki, no ale portfolio wdrożeń pozwala w to wierzyć. Idąc dalej, Asseco nie boi się żadnych wyzwań i realizuje również duże projekty. Posiada oczywiście wieloletnie doświadczenie i wiedzę. Między innymi można tutaj wskazać na to, że spółka matka istnieje już od trzydziestu lat i cały czas rośnie w siłę, a portfolio, o którym wspominałem, pozwala też budować bogate referencje. Dalej mamy informacje o nowych technologiach, które są wykorzystywane w SoftLabie E R P by Asseco, czyli jednym z produktów, o którym opowiemy sobie za chwileczkę. Spółka wspomina również o obecności w raporcie Gartnera, dosyć prestiżowym, który dotyczy jednego z produktów Mobile Touch by Asseco, a także mamy tutaj informacje o dosyć popularnym systemie faktoringowym oraz usługach chmurowych dla małych i średnich firm. Poniżej mamy również kilka liczb dosyć ciekawych, czyli takich jak pięćdziesiąt krajów, w których wdrażane zostało oprogramowanie, liczba czterdziestu pięciu tysięcy aktywnych użytkowników systemów mobilnych, dwieście pięćdziesiąt tysięcy sprzedanych licencji na produkt Wapro by Asseco, osiemdziesiąt miliardów złotych, które przetwarza system do faktoringowania, dziewięćdziesiąt milionów komunikatów, które wymienia miesięcznie jeden z produktów, a także inne niemierzalne liczby, takie jak miliony danych, które każdego miesiąca są przetwarzane, czy obsługa setek tysięcy pracowników, które zat-, zatrudniają podmioty klientów. No i teraz przyjrzyjmy się tym produktom, o których Asseco wspomina. I jest to tak naprawdę sześć głównych produktów, które teraz Asseco ma w swojej ofercie, każdy odpowiedzialny za jakiś segment. Pierwszy to, z tego co rozumiem ze, jakby ze strony spółki, to główny projekt SoftLab E R P, który pozwala zarządzać przedsiębiorstwami. Dalej mamy tak zwany Mobile Touch, czyli system do obsługi sprzedaży terenowej, czyli wspiera on tak naprawdę producentów w planowaniu, prowadzeniu oraz rozwoju tej sprzedaży mobilnie.
Dalej mamy tak zwaną platformę Connector, która zrzesza partnerów handlowych i wymienia informacje między nimi. Dalej mamy tak zwane WAPRO by Asseco, czyli kolejny system E R P, ale z tego co rozumiem jest to system dla mniejszych podmiotów, mikro i małych firm oraz firm kilkuosobowych, które de facto potrzebują, a raczej nie potrzebują tak rozbudowanego narzędzia, jakim jest SoftLab. Dalej mamy też produkt Factor by Asseco, czyli produkt do faktoringowania. No chyba tutaj nie trzeba za dużo mówić. Generalnie jest on dosyć popularny. Na rok dwa tysiące osiemnasty mamy informację, że czterdzieści pięć procent wartości wszystkich transakcji w Polsce faktoringowych odbyło się za pomocą właśnie tego systemu. No i Macrologic, który tak naprawdę operuje w chmurze i jest to rozwiązanie dla H R-ów do zarządzania pracownikami, czyli rzeczami takimi jak kadry, płace i tego typu sprawy. Zbudowanie takiego Center of Excellence dla rozwiązań, które stosują przedsiębiorstwa, było możliwe dzięki temu, że spółka matka, a za-, w zasadzie grupa, do której należy Asseco Business Solution, po prostu wie, jak robi się oprogramowanie, już wcześniej to wiedziało, ale także było możliwe poprzez przejęcie know-how, o którym mówiłem, czyli złączenie czterech spółek i stworzenie takiego podmiotu, ale także dalsze akwizycje. No i dla przykładu w kwietniu roku dwa tysiące dziewiątego Asseco B S przejęło spółkę Anika System. Dzięki temu Asseco przejęło know-how od firmy, która zajmowała się systemami mobilnymi i faktoringowymi. Wraz z know-how przejęto oczywiście klientów i dzięki temu spółka poszerzyła swoje portfolio o inne produkty. Dalej, na przykład w roku dwa tysiące osiemnastym przejęta została spółka Macrologic i formalnie jej produkt został włączony do oferty Asseco Business Solution, o którym rozmawialiśmy sobie przed chwilą. A więc strategia nie tylko zakładała wytwarzanie oprogramowania, ale przede wszystkim przejęcia podmiotów, które zajmowały się wpisującymi się w politykę firmy akwizycjami i tak zbudowano portfolio, które pozwala obsłużyć klientów biznesowych, małych oraz dużych i zająć znaczną część rynku polskiego, ale także wyjść na rynek światowy. Pod koniec roku dwa tysiące szesnastego grupa Asseco, mając już bardzo duże kompetencje w sektorze E R P, wydzieliła oddzielną spółkę, która będzie integrowała te kompetencje. Spółka została nazwana Asseco Enterprise Solution. Oczywiście jest to spółka, która wchodzi w skład grupy Asseco, które posiada sto procent udziałów w tej spółce, a pod skrzydła tej spółki trafiła między innymi spółka notowana na giełdzie, czyli wspomniane dzisiaj i omawiane Asseco Business Solution. Spółka Asseco Enterprise Solution ma czterdzieści sześć i niespełna pół procenta udziałów w Asseco Business Solution.
Mniej więcej tyle samo mają otwarte fundusze emerytalne i T F I wszelakiego rodzaju i mała część udziałów w spółce jest w rękach indywidualnych inwestorów. No i przechodząc już do segmentów, o których rozmawialiśmy sobie w poprzednim odcinku, widać, że w segmencie Asseco International jest taki podmiot jak Asseco Enterprise Solution, który zrzesza Asseco właśnie Business Solution i Asseco Solution. I to, mam nadzieję, jest dobre wytłumaczenie tego, czym jest Asseco Business Solution, czym się różni od Asseco Poland i generalnie jak wygląda na tle całej federacji, jak nazywają się właśnie cała grupa. Niestety strona Asseco Business Solution nie jest bardzo urodziwa i nie zawiera dużo smaczków, o których mógłbym mówić, ale są tam wyniki finansowe za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I o ile dynamika wzrostu dla Asseco Business Solution to nie jest jakaś mocna strona, to mimo wszystko rok do roku w pierwszym kwartale mamy wzrost o blisko osiem i pół procent dla przychodów ogółem. Na ten wynik w znacznej mierze złożyły się przychody z Polski, które wzrosły o dziewięć i jedną dziesiątą procenta i dużo mniej przychody z zagranicy. I tutaj pierwszy taki minus spółki. Spółka bardzo mocno działa na rynku polskim, gdzie przychody to tak naprawdę mniej więcej osiemdziesiąt siedem procent, a przychody z zagranicy niestety tylko trzynaście procent. A więc tutaj jest duże pole do popisu, żeby Asseco Business Solution przeprowadziło ekspansję na rynki zagraniczne. Jak na razie niestety jest uzależnione w dużej mierze od rynku polskiego. W dalszej części mamy takie informacje jak na przykład zysk netto, który wyniósł w roku dwa tysiące dwudziestym piętnaście i pół miliona w pierwszym kwartale, a w pierwszym kwartale obecnego roku jest to wzrost o pięć i cztery dziesiąte procent do szesnastu milionów trzystu pięćdziesięciu tysięcy. Tak jak wspomniałem, Asseco w głównej mierze posiada w swojej ofercie systemy E R P, których udział w przychodzie to ponad dziewięćdziesiąt procent. Ale cały przychód z podziałem na sektory to, tak jak mówiłem, głównie przedsiębiorstwa w dziewięćdziesięciu procentach, ale także bankowość i finanse oraz sektor zamówień publicznych, które łącznie odpowiadają za dziesięć procent przychodu. Natomiast fajną informacją jest to, że backlog Asseco Business Solution na koniec pierwszego kwartału wynosi siedemdziesiąt niecałe pięć procent sprzedaży za rok dwa tysiące dwudziesty. I jest to znaczny wzrost w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego, gdzie było to sześćdziesiąt cztery procent sprzedaży za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Natomiast odbiło się to troszeczkę na rentowności. Asseco pracuje na nieco niższych marżach w stosunku do kwartałów wcześniejszych. Co chciałbym jeszcze pokazać z tej prezentacji, to na pewno to, że saldo zadłużenia z tytułu kredytów wynosi równiutkie zero, a środki pieniężne, które są w kasie spółki to pięćdziesiąt siedem milionów złotych, czyli tak naprawdę czterokrotność zysku netto za rok dwa tysiące dwudziesty. Ale dzięki temu, że rok dwa tysiące dwudziesty był rekordowy pod względem przychodów i zysków, Asseco zaproponowało wypłatę dywidendy za rok dwa tysiące dwudziesty w wysokości dwóch złotych na akcję. I tutaj przejdę na chwilę do innego serwisu, gdzie fajnie widać, że od dwa tysiące dwunastego roku Asseco wypłaca rosnącą dywidendę. Jest to już dziewiąty rok z rzędu, kiedy dywidenda wzrasta, ale mimo to warto zauważyć, że Asseco od początku swojej przygody, od roku dwa tysiące ósmego, tą dywidendę wypłaca, dwukrotnie korzystając tylko w małym stopniu z kapitału zapasowego, ale tutaj warto zaznaczyć, że bardzo dużą procentowo część wypłacają właśnie w postaci dywidendy. Jest to blisko dziewięćdziesiąt procent rok do roku, chociaż z mojej strony jest to dosyć mocno zrozumiałe, gdyż połowa, prawie połowa tej kwoty trafia do spółki matki. Przeglądając jeszcze na szybko wykres i wskaźniki, to Asseco jest obecnie w lekkiej korekcie i jest na poziomach z roku, z końca roku dwa tysiące dwudziestego. Można było kupić całkiem niedawno tą spółkę poniżej trzydziestu czterech złotych, co miało związek też z wypłatą dywidendy, ale co warto zaznaczyć, spółka już stukała do wartości czterdziestu złotych za akcję. Kurs ten przekłada się na wskaźnik ceny do zysku na poziomie piętnastu punktów, co świadczy o tym, że akcje nie są tanie, ale nie są też w wygórowanej cenie. Ale warto tutaj zaznaczyć, że Asseco pracuje na bardzo dobrych stopach zwrotu z kapitału własnego oraz na rentowności aktywów własnych. R O E na poziomie ponad dwudziestu dwóch procent jest ponad dwukrotnie większe aniżeli w całym sektorze, a R O A jest niemal trzykrotnie większe niż w sektorze. Perfekcyjny jest wynik wskaźnika Altmana, niestety troszeczkę gorzej jest ze wskaźnikiem Piotrowskiego F-score, gdzie spółka otrzymała pięć na dziewięć punktów, ale ma to związek między innymi z tym, że spółka utrzymała wskaźnik R O A na tym samym mniej więcej poziomie, co prawda minimalnie niższym niż w roku ubiegłym, co dalej jest wynikiem trzykrotnie wyższym niż rynkowy, lekkim wzrostem zadłużenia, które i tak jest na praktycznie zerowym poziomie, bo wynosi czternaście setnych, gdzie taki bezpieczny poziom to mniej więcej sześćdziesiąt pięć setnych, a także płynność bieżąca nie wzrosła, a raczej utrzymała się na tym samym poziomie. Więc można powiedzieć, że Piotrowski F-score tutaj zadziałał w taki sposób, że policzył tylko te punkty, które się zgadzają, ale te, które się nie zgadzają, zostały na tym samym mniej więcej poziomie. A ostatnią rzeczą, którą chciałbym dzisiaj pokazać, to przychody, które Tak naprawdę w Asseco rosną z roku na rok, są jakieś zachwiania, na przykład w roku dwa tysiące jedenastym i dwunastym, gdzie był lekki spadek rok do roku, ale to, co chciałem zaznaczyć, ten wzrost nie jest jakoś mocno dynamiczny. Rok dwa tysiące dwudziesty w stosunku do roku dwa tysiące dziewiętnastego to wzrost o około cztery procent, więc to nie jest dużo, ale dalej to wzrost, tak? Również na takim samym poziomie mniej więcej Asseco notuje wzrost zysku netto, który dwa tysiące dziewiętnasty versus dwa tysiące dwudziesty notuje wzrost o pięć procent. A więc owszem, spółka rośnie organicznie, ale nie notuje jakichś skokowych wzrostów przychodu. I widać, że pandemia też jakoś mocno ani nie zaszkodziła spółce, ani też nie pomogła wygenerować znacznych przychodów. Mimo to w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a raczej wyniki za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy według mnie będą lepsze aniżeli wyniki za rok dwa tysiące dwudziesty, chociażby patrząc na to, jaki backlog ma spółka. Przy czym tutaj warto zauważyć, że niestety obniżyły się marże, na których pracuje Asseco Business Solutions. Ja na pewno nie spodziewałbym się jakichś dużych, skokowych wzrostów w przyszłości, chyba że naprawdę na przykład wejdzie jakiś przepis, który będzie wymagał zmiany w jakimś systemie albo na przykład w fakturowaniu i wtedy Asseco może mieć przewagę, bo ma na pewno większe zaplecze i szybciej może takie zmiany aplikować dla innych spółek. Ale to tylko taka dywagacja i pomysł, kiedy Asseco tak naprawdę może przyspieszyć. Asseco Business Solutions, rzecz jasna. Mimo wszystko, tak już podsumowując, wiemy o tym, czym się różnią te dwie spółki, o których już rozmawialiśmy. Wiemy, w jakim miejscu na całej tej mapie federacji Asseco jest Asseco Business Solution. No i całościowo patrząc na spółkę, ja uważam, że spółka jest fajną spółką do portfela dywidendowego i będzie na pewno generować fajny cash flow w przyszłości. Bardzo duża część wielu firm, przedsiębiorstw przeniosła się do internetu, rozkwitł e-handel i cały sektor e-commerce'u i tutaj też w najbliższych latach widzę fajny potencjał dla spółki, gdzie będzie mogła sprzedawać swoje produkty. Natomiast na pytanie, którą spółkę bym wybrał, to chyba osobiście jednak wolałbym z perspektywy tego, jak obie spółki mogą rosnąć, wybrałbym właśnie Asseco Poland zamiast Asseco Business Solution, ale uważam, że patrząc na sektor I T i sektor wytwarzania oprogramowania, jeżeli ktoś ma chęć posiadać w portfelu jakąś spółkę z, ze stajni Asseco, to fajnie jest mieć tak naprawdę wszystkie spółki, co prawda nie w proporcjach trzydzieści trzy procent każdej, ale raczej z przewagą Asseco Polska. A z racji tego, że Asseco Business Solution nie będzie jakoś szybko rosło, uważam, że Asseco South Eastern Europe jest dużo bardziej perspektywiczną spółką, co nie zmienia faktu, że Asseco Business Solution również jest ciekawe.
A o Asseco South Eastern Europe porozmawiamy sobie w oddzielnym odcinku. No i już tak na koniec, ja osobiście żadnej ze spółek Asseco jeszcze w portfelu nie posiadam. Widzę inne, atrakcyjniejsze w moim odczuciu spółki, ale na pewno przyszłościowo wszystkie trzy spółki, które dostępne są na giełdzie papierów wartościowych, w portfelu będę posiadał. Z przewagą oczywiście Asseco Poland. Ale pamiętaj, że decyzje inwestycyjne podejmujesz na własną odpowiedzialność. Ten materiał jest tylko i wyłącznie materiałem edukacyjnym, a nie poradą inwestycyjną. I przy wszelakich zakupach miej to na uwadze. Ja dzisiaj Ci dziękuję. Mocno proszę, zostaw subskrypcję na kanale i jakiś ślad w postaci na przykład łapeczki w górę bądź też komentarza pod filmem, a także odwiedź blog finansowa kropka t v, gdzie będzie post dotyczący Asseco Business Solution, w którym znajdziesz więcej materiałów, a także wiele innych ciekawych rzeczy, łącznie z tym, że zachęcam Cię do zapisania się na newsletter, żeby ze wszystkimi materiałami i na przykład zakupami do mojego publicznego portfela być na bieżąco. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję serdecznie. Zapraszam Cię już w następną niedzielę i prawdopodobnie w tygodniu na materiał dodatkowy. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!